Witam Was. I dzisiaj gdzie my jesteśmy? No patrzcie.
Witamy, witamy.
Mamy tu Sławka, Mustafa Gold, jest i Ola.
I Andrzejek.
Tam, tam jest ten mój tarnogrodzki, co rąpi od samego rana. No ale jesteśmy tutaj w gościach.
Na gościnnych wstępach, tak.
Z samego rana ludzie, ludzie jeszcze śpią, koguty pieją, ale a my sobie pokopiemy. Fajnie.
Zapowiada się piękna pogoda. Będzie, będzie mega wypad.
Zapowiada się piękna pogoda. Super wypadzik. Także jesteśmy. A tam, a tam w oddali, jak widzicie, jest kupa gnoju. Trzeba się wytarzać chyba w niej, żeby znaleźć fajne fanty. Jak mówi Sławku?
<laughs> Wystarczy wydepnąć.
Pod... Wystarczy wdepnąć. A, no to. Dobra. To do pierwszego dołeczka. Sławciu już tam krzyczy, że znalazł guziczka. Jeszcze dobrze, jeszcze, jeszcze dobrze nie odeszliśmy, a tu już, a tu już pada coś. No ja, ja tutaj mam sygnałek, ale to na śmieciuszka. A Ola? Ola nam uciekła. A, już się schowała. Dobra, lecimy za nią. Ona wie, gdzie fanty dobre są. No i tak, myślałam, że to jakiś kawałek blaszki. A tu wychodzi na to, że mamy guziczka. Sławek pierwszego znalazł. No już teraz drugiego. Już dwa ma. O! Guzikowe pole. Już trafiłam drugi. Teraz jak to Sławciu mówi, to będzie kalesoniaczek, tak? Tak, chyba tak. Ja się nie znam. No i weźcie mi powiedzcie, co to jest. Takie fajne kółko mi wpadło. O.
Masz monetkę?
Nie mam monetki, mam takie kółko dziwne. O takie. O. Także tam macie mojego tarnogrodzkiego. No i patrzcie, co tu wpada. Kawałek łańcucha, tylko krowy brakuje. Chyba. A może to od czegoś innego? A oni już tam, tam pognali. O. No i co mi wpada? Następny guziczek. Co? O, czekajcie, ja mam guzika.
Coś jakby jakaś odznaka.
A tu Andrzej mi krzyczy, że coś ciekawego ma. Poczekajcie. Poczekajcie. O kurczaczki.
Spytaj się Sławka, co to jest, bo nie mam zielonego pojęcia.
Co to jest?
No coś takiego. Zaraz Sławciu, Sławciu rzeczoznawca przyjdzie i powie, co to jest.
Tutejszych <laughs> zabytków.
Proszę, Sławku, mów, co to jest.
O. No to mnie zagięłaś teraz, pani.
<laughs> Co to, co to Tarnogrodzki wykopał nam?
Ale coś pięknego. Kurczaki. <laughs>
No nie wiadomo, co to. No nie?
Nie wiem, by trzeba było poszukać pierwszy.
Tak. Dzwony biją i co tu Sławek niesie?
Dałbym ci do ręki, ale boję się, że będziesz piszczeć.
Pokaż. Nie bój się.
Nie?
Nie.
Ręka mumii. <laughs>
O! Ty! No to ty, ty może zapierniczyłeś tam z katakumb?
Na, na obiad, na zupę.
<laughs> Na obiad. A, to dzisiaj rosołek.
Dwa, dwa tygodnie ssał Sławek, żeby nawet i szpik wyssał.
Ależ piękna klamerka.
To będzie chyba uchwyt od y, szuflady, szafki, coś, coś w tym stylu.
Od szafki? No. Ja tu, ja tu, ja tu łańcuch też znalazłam, tylko krowy brakuje.
Aha.
No, żarówkę, żeby mi oświeciło.
<laughs> Ola ma szóstą część talara, fajna monetka, grube sreberko.
O, o kurczę. Ola to jest, to jest debeściak, ona czyści wszędzie, gdzie się tylko da. No to teraz takie coś wpada, ale co to? Zaraz Sławka się zapytamy.
Guzik.
Kurczę, no niby guzik, a, a nie guzik?
Guzik. Aha, z jakimiś...
Nie wiadomo.
Może być, że to były feningi...
Co tam, co tam Andrzej
Yy...
Te aluminiowe.
znalazłeś?
Nie, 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 one są żelazne. Feningi po, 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 powojenne.
Bo biło na żelazo.
One były tylko pomiedziowane, nie?
A, to, to mówisz, to będzie fening?
Zgon. Tak, to będzie jakieś pięć feningów, yy, takie jak nasze P R L-ki, nie? Powojenne.
Aha.
Tylko że po prostu ta miedź już yy, no, spadła, a reszta żelaza dochodzi.
Skorodowała. Aha.
Co tam?
No.
Biły dzwony? Biły dzwony.
Biły dzwony? Co tam, co tam Ola znalazła? Krzyżyk?
Patrz, <laughs> Jezusa. Na żywo.
Jejku. No patrzcie. Piękne.
Ja ostatnio też wykopałam, nie?
Ola to jest beściek. Ona wszystko, wszystkie skarby kopie.
Nagraj, nagraj szóstą część talara, jaką piękną ma.
No.
Moment.
Wy sobie nagrywajcie, a ja lecę.
A, ty cwany, nie?
<laughs>
Tak.
Już.
O kurczę, patrzcie.
Takie srebro.
U nas tego, u nas to centesimi jakiś tam e, e, Lombardo Veneto. A tutaj macie, to jest, jaka to jest?
Szósta część talara.
Szósta część Tarara.
tysiąc osiemset dwudziesty drugi rok. Ja znalazłem tylko jedną w życiu, tysiąc osiemset dwudziesty trzeci.
Ale piękna. No i co tam, co tam ten Andrzej ma? Zaraz zobaczymy. Andrzej, Andrzej.
Emilka, a, a tu będzie monetka.
Tu mówisz monetka? To jest harmonika? Aha.
Harmonika.
Dobra, kop!
Bije na dwa euro.
Bije na dwa euro.
Andrzej, Andrzej.
Jedziesz na żywo.
Tak. I co ty wykopiesz?
Ja zazwyczaj na żywo się nie popisuję. <laughs> Zazwyczaj wychodzi coś.
Zaraz tam dół wykopię na pół metra. <laughs> Tak to jest, jak się na żywo kopie, no nie?
No.
O, poczekaj.
Jest.
Teraz patrzymy.
Robimy zbliżenie.
Komisja przyszła i sprawdza, co to Andrzej wykopał nam. Tam jest.
Polmos.
<laughs> Polmosik. No ja też tych kilka mam.
Ba- bardzo.
No, ja jak mówiłam, dzisiaj guziczki kopię. Następny guziczek. Też może coś ciekawego wykopię z tych, nawet i z tych guzików. Patrzcie, mówią mi, że dziesiątkę Adolfową znalazłam. W końcu coś ciekawego.
Bardzo mi przykro.
No.
Współczuję.
Nie, dla mnie to jest radość, bo ja takiego czegoś nie znalazłam. A Ola co?
A Ola ma jakiegoś chyba silver grosza, idę zobaczyć.
O, Ola to wymiata. Ja tu Adolfy, ale wiecie wy co? Cieszy Adolfik, jakby nie było. Patrzcie, jakie fajne. Czyż nie fajny? Tutaj znajdują to na tysiącami. A mój pierwszy Adolfik. Ola, pokaż. Pokaż, pokaż.
Z przodu jest totalna blaszka.
Ja ci pokażę, proszę, masz.
O.
Przodu blaszka, z tyłu tylko widać.
O. No. Ola to po konkretach leci. <laughs>
Rozwala, ona jest bezwzględna, zamiast dać,
Ja nie wiem.
Bezwzględna.
dać gościom pokopać, kurde, sreberka, to ona
Niech kopią, patrz ile pola,
Nie.
wyciąga.
No właśnie.
ja nie bronię.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, ja mam już Adolfa. To jest
Dobra.
No, to już teraz pójdzie, nie?
fajne.
Ja ci rzucę.
No właśnie. No i moi drodzy, wpada coś takiego malutkiego. O kurczę, co to jest? Nie wiem, u Sławka to widziałam.
Prusaczek.
Prusaczek. O, widzisz, Adolfa znalazłam, teraz mam pru-, prusaczka.
Fening pruski. tysiąc osiemset. O kurde, zajazd.
A, widzisz?
trzysta sześćdziesiąt część talara jest napisane w otoku, ale z drugiej strony nie, nie widać, który rok.
A! Widzisz?
To wyobraź sobie trzysta sześćdziesiąt takich monetek na jednego talara.
Aha. Ale coś jest! Ha!
Jest prusaczek, super.
<laughs> No właśnie.
Ale ja liczyłem u grubego srebra.
Adolfik, teraz prusaczek. Po, powoli, powoli się rozkręcamy. No, piękny guziczek trafiłam.
Się boję tam iść, ale
Kopałam, kopałam.
to Emi.
Czekajcie, niech to wyostrzy. sześćdziesiąt jeden, tak?
Kurza twarz Napoleon.
Napoleon.
Napoleon. Jest koszyczek z tyłu? Ale pięknie. No kurde, mega gratki.
No piękny. No super. Widzisz?
Piękny guzik. Guzik, guzik, guzik marzenie.
Rozkręcam się. <laughs> No.
Super.
No i co wpada? dziesięć groszy. dziesięć groszy P R L-ek. I który rocznik? Poczekajcie, poczekajcie. sześćdziesiąty ósmy. Także pozdrawiamy sześćdziesiąty ósmy rocznik. O, Sławciu poszedł w kupę gnoju. Depnąć. Zaraz ja tam pójdę. No. Nie tylko w Italii jedzą na polach. Tutaj też. Jakiś kawałek łyżki. No i patrzcie, moi drodzy. Co może Sławek znaleźć? Jejku, jaki piękny.
Ale, ale byłem przed chwilą dosłownie na tej kupie, na której ty byłaś.
No właśnie, teraz, teraz ja, ja zdobyłam tą kupę gnoju słynną, ale...
Byłem podeptać, bo były tylko trzy Adolfy i mówię, kurczę, idę podeptać. I patrzcie, podeptałem i taki krzyż wyszedł.
I patrz, jaki piękny krzyżyk. No ej, czyż nie cudowne?
Także szczęście.
Naprawdę.
Ta kupa, kupa działa.
Sławku? Super, kupa działa, także spróbujemy, zobaczymy. Ja tu mam sygnał, zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. A Olcia tam. A Tarnogrodzki, nie wiem, uciekł nam.
<laughs> Poszedł do lasu na grzyby.
Schował się. Poszedł do lasu na grzyby. W kukurydzy się schował. O, w kukurydzy. Który?
tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. Nie, to numer pewnie.
A, pe- pewnie numer. <laughs> Fajnie, kluczyk. A ja tutaj takie, takie coś ozdobne. Tak, na początku myślałam, a, my żeśmy gadali o fibulce, ale to nie... Ale fajnie.
To nie tu. To nie tu.
Nie, nie, to nie to. To ka...
Może ły-, łyżeczkę w wa-, w waszym stylu.
łyżeczka, właśnie.
U was kupę tego wychodzi.
No właśnie, i łyżeczkę. O, kawałek, kawałek od łyżeczki pewnie będzie. Ale jakaś fajna była, zdobiona. No i tutaj z tego dołeczka, przy samej drodze, tak myślę, pewnie jakiś śmieć. A patrzcie, jaki fajny słonik. Na szczęście. No i patrzcie, jakiś taki kawał druta. Ale to będzie... To będzie chyba z mosiądzu. Nie, <clears throat> nie wiem z czego. Wiem, że wysoko bije. O. Co tam, co tam, co tam znalazł?
Szalone.
Tarnogrodzki.
Masz złotówki, to jest fenik.
A to? A to? Co to jest?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych stare.
Znowu.
A to jest fenik.
O, masz takie coś znalazłam.
A to jest ten fenik normalny, tak?
Trzymaj.
Nie, prusaczek. Dwójeczka chyba.
O!
To jest miedziucha.
Masz.
<laughs>
No, masz.
Trzymaj.
Także Andrzej, jak, jak zwykle, poszedł.
Daję ci, daję ci, wyczyszczę tego prusaczka.
No. I zobaczymy, co to jest.
Nie nagrywaj, będę lizał.
Cię pozdrawiamy.
O! A tutaj, Sławciu, pokaż, który.
Tutaj jest siedem.
Tak, siedem osiem. Pozdrawiamy nasz rocznik.
Pozdrowionka.
Właśnie, the best. Nasz rocznik to jest super. No i tutaj macie też i Prusaczka. Który rocznik? Czekaj.
tysiąc osiemset czterdziesty szósty.
czterdziesty szósty. Ależ fajne.
Dlaczego nasz, nasz rocznik jest the best?
No bo my jesteśmy wspaniali.
Nie.
Nie.
<laughs> Bo papieża wybrali w tym roku.
No, a, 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 ale, ale my, my, my jako osoby też, no co?
Naszego Wojtyłę wybrali na papieża. No tak, tak.
No.
<laughs>
No i patrzcie, Andrzej mi dopiero przyniósł Feninga, Adolfika. Znalazł i on. I się odnalazł, bo tak łaził nie wiadomo którędy, myśmy tutaj sobie chodzili. A tutaj jeszcze takie, takie, takie coś wpada. Taki dziabolążek. Dzwony biją, a tu jest chyba medalik, ale to medal, medalion jakiś wielki. Sławciu! Następne coś do kolekcji dla, dla ciebie, tak mi się wydaje. No chyba dzwony biją.
Dzwony biją.
Patrz.
To jest, to nie jest medalik.
Co to jest?
To jest odwrotnie.
No?
Yy, majówka.
To jest majówka?
A, Adolfowa, no.
O kurde! <laughs> Ale w top, ale ty!
To tak wygląda. Tutaj jest gapa, nie? Ze swastyką i trzech robotników. To jest majówka.
I tak bije na, y, mi to, to bije na, prawie na trzydzieści, dwadzieścia osiem w Equinoxie.
No, to jest aluminium, no. Aluminium.
A, ja to myślałam, że to medalik. No ale też cieszy. No kurde, pierwsza moja majówka. Ja nigdy nie znalazłam majówki.
Majówka w sierpniu. <laughs>
Majówka w sierpniu, o. Ale super.
Szkoda, że nie medalik.
No właśnie, ja tu byłam taka ucieszona, że to medalik.
No.
No ale nic. Cieszy i to. Adolf to Adolf, ale fajna znajdka. Wy tu znajdujecie, a u nas tego nie ma.
No.
Super.
Wolałbym, żeby wychodziła Polska Królewska, jakieś boratynki i inne monetki.
O, oczywiście. Ja też.
No, ale cieszymy się z tego.
Ale cieszymy się z tego, co jest.
Dokładnie.
Takim to akcentem będziemy kończyć. Sławek już z Olcią przeskoczyli przez płot. Tam Andrzej. A tutaj mi wpada dwa grosze, tylko nie mogę odczytać roku. Tak na, na koniec już. Zobaczymy się na podsumowaniu. Ale wspaniale. Naprawdę. Dzięki Sławku i Olu za, te, za to fajne pokopanie. No i witajcie na podsumowaniu. Tutaj oczywiście nasi gospodarze, my w gościach. Sławciu, Olu, naprawdę dzięki, fajnie się pokopały jeszcze z nimi z samego rana. Andrzej, o, ten to śmieci przegląda.
Już teraz jest gorąco, nie?
Dobra, to tak, zaczynamy. Tutaj to są moje i Andrzeja.
O, nawet kamień, nawet kamień sobie ukradłam im z pola.
Czekaj, to jeszcze pięć groszy jest więcej, zobacz.
O, widzisz, nawet dziesięć groszy jeszcze.
To jest opolski bursztyn.
No, jest, jest nowotko. No, oczywiście ten guziczek e, napoleoński. Ta moja, ja tu myślałam, że przy, przy dzwonach to, to jest medalik, a to okazało się, że majówka Adolfowa, ale strzeliłam.
Nie wiem, to jakiś ciężarek czy co? Przerwa tego.
Tutaj e, prusaczek, tak? Tu jakieś tam e, Adolfiki, grosze, złotóweczki, P R L-ki. Tu e, harmoniki, tak?
Mhm.
O, to co to, jakaś, jakaś spinka była, czy coś?
Mhm. To jest spinka do mankietu.
O. No i tutaj jakieś, jakieś właśnie jakaś pamiątka kościelna. I to akurat okazało się włoska.
Wło włos? Tak.
Jest nawet i, e, tak, przyjechali z Włoch.
Przyjechali z Włoch, podrzucili.
Nawet, nawet e, ulica i numer domu napisany. To może jakiś, jakiś z kościoła. O, tutaj też, o, widzicie? Jeden fenik.
Też prusaczek.
czterdzieści, ten prusaczek.
tysiąc osiemset czterdziesty szósty.
Guziczki. No i tutaj Ola. Ola to pozamiatała. Same sreberka piękne. No i piękny ten krzyżyk. To jakieś kulki, klamereczki.
Plomba ze Szczecina.
O, plomba jeszcze ze Szczecina. Pozdrawiamy Łuki Szczecin.
To nie wiem.
Jak, jak to Szczecin.
To nie wiem, to wygląda z jakiegoś łożyska, nie?
A całkiem możliwe. Klamereczka i ten piękny krzyżyk. Też, no, no cudowne i mi się też podobają. Fajnie, fajnie wyglądają. Także Sławkowi.
Powiem ci, że mój Jezus trochę nie, nie, nie pasuje do tego krzyżyka.
To jest, to jest też, yy, też, też spinka mankietowa, tylko trochę starsza niż, niż od
Mankietowa. Aha, widzisz?
Nie, nie pasuje,
Andrzeja.
O, nie pasuje, nie, nie, to...
nie. To musiało być, musiało być znacznie większy znaleźć.
No właśnie. Kto wie, może tam się kryje na tym polu.
No, fanty wychodzą, jest zabawa.
Także fajnie. A śmieci? Zobaczcie, ile jeszcze śmieci.
Ogrom.
Ogrom.
Śmieci ogrom.
Także super wypadzik. Dziękujemy jeszcze raz.
Nie ma sprawy, zapraszamy.
No właśnie. Wpadajcie do, na kanał do e, Mustafa Gold, to znaczy do Sławka i Oli. Zobaczycie, jakie, jakie oni fanty kopią. A tutaj macie tego Tarnogrodzkiego, co nam po kukurydzy uciekał. Nie wiadomo, gdzie się, tam, tam pewnie sobie jakąś sąsiadkę znalazł.
Bo ja zostałem kopać P R L-ki.
No, to jest, to jest, to jest mój Tarnogrodzki. Takim akcentem pozdrawiamy Was.
Zgubił się.
No i żegnamy.
Żegnamy się.
Pa.
Pozdrowionka, hej.
Do następnego.
Do następnego.